Witam serdecznie Państwa na kanale podlewane.pl. Mam na imię Alicja. Dzisiaj powiem Wam o roślince, którą tu mam obok siebie i nazywa się dziewanna. Jest to roślina lecznicza znana już w starożytności, już Hipokrates stosował do celów leczniczych. Jest to roślina dwuletnia, jak widzimy, wzniosła, rośnie tak gdzieś do metra. Ma takie szerokie liście i żółte, piękne kwiatuszki. Te kwiatuszki zrywamy w dzień taki pogodny jak dziś i suszymy, tak jak już wszystkie ziółka suszymy, czyli nie na słońcu, w zacienionych pomieszczeniach, ale przewiewnych, i przechowywujemy w szczelnych opakowaniach. W Polsce wierzono, że dziewanna ma moc magiczną. Chodziło o magię miłosną, że odstraszała konkurentów, ale również odstraszała niechcianych zalotników. Suszone kwiaty z dziewanny możemy z nich robić napar, czyli jedna łyżka suszu, jedna szklanka wrzątku, zalewamy, przez 15 minut pod przykryciem parzymy i pijemy taki napar 3 razy dziennie po szklaneczce. Pomaga przy odkrztuszaniu, jeżeli mamy trudności z odkrztuszaniem. Dziewanna jest dobrym lekiem do hamowania kaszlu. Działa też bardzo dobrze na przewód pokarmowy przy niestrawnościach. Jest bardzo ceniona, jeżeli chodzi o zewnętrzne stosowanie, płukanie jamy ustnej, gardła, jak również przy schorzeniach skóry można to robić w formie kompresów. Napar z dziewanny jest bardzo skuteczny w stanach nerwowych, depresyjnych, jak również pomaga przy bólach reumatycznych. W kosmetyce stosowany jest do rozjaśniania włosów, ale też i do preparatów do zmywania twarzy, jak również do kremów, do maseczek. Kto nie może stosować preparatów z dziewanny? No zazwyczaj, tak jak wszystkie inne zioła, nie mogą stosować kobiety w ciąży i w okresie laktacji, czyli karmienia piersią. No dzieciom do lat 6 niezalecane są preparaty z dziewanny. Wszyscy alergicy powinni uważać przy stosowaniu preparatów z dziewanny. Niestety może wywołać uczulenie. I to już wszystko o tej roślince na dziś. Ja dziękuję Państwu za uwagę.
I zapraszam do oglądania kolejnych odcinków o ziołach. Przed rozpoczęciem stosowania jakiegokolwiek zioła leczniczego, zwłaszcza jeśli macie schorzenia lub przyjmujecie leki, koniecznie skonsultujcie się z lekarzem prowadzącym. Nie zbierajcie nieznanych roślin bez odpowiedniego przygotowania i wiedzy. Informacje w naszych filmach mają charakter ogólny i nie zastępują porady lekarskiej. Dziękujemy za dbanie o swoje zdrowie i odpowiedzialne stosowanie ziół leczniczych.